Długie rzęsy, długa szyja, długie nogi. O kim mowa?
To prawdziwe gwiazdy zamojskiego zoo. Jazeera i Mugambi.
Te majestatyczne zwierzęta to żyrafy Rothschilda. Mieszkają w Afryce i mają wysokość do sześciu metrów. Długie nogi i długa szyja pozwalają im pobierać pokarm z wysokich akacji. Zrywają je za pomocą języka, który ma długość do pięćdziesięciu centymetrów, a jego kolor jest czarno-niebieski. Mają siedem kręgów szyjnych, tyle samo co my. Jeden kręg ma długość od dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów. Serce żyrafy waży około jedenaście kilogramów i ma długość sześćdziesiąt centymetrów. Jest na tyle silne, by pompować krew na wysokość dwóch metrów.
A jak duża jest mała żyrafa? Jest naprawdę wysoka, bo jest wyższa ode mnie. Ma aż metr osiemdziesiąt wzrostu. I już od samego początku ma ciężko, bo podczas porodu spada z dwóch metrów. Żyrafy zdecydowanie nie są śpiochami. Aby się wyspać, wystarczy im od dziesięciu do trzydziestu minut dziennie. I zazwyczaj śpią na stojąco.
Cętki żyrafy są jak odcisk palca. Każda ma inny wzór. Żyrafy są bardzo płochliwe, dlatego podziwiacie je z ciemnego miejsca, aby nie przestraszyły się ludzi.
Jest pora karmienia rano, no to dajemy im granulat o godzinie siódmej przed wyjściem. No i później przy wypuszczaniu na wybieg e, dajemy im zielonkę i do kosza e, lucernę suszoną. Tutaj mamy kosz, w którym uzupełniamy lucernę. W naturze zazwyczaj jedzą tylko liście akacji. No a akacje, jak wiadomo, mają kolce, co im utrudnia pobieranie pokarmu, także stwarzamy taką namiastkę, jaką mają w naturze, żeby utrudnić im dostęp do jedzenia.
Ten karmnik nie jest dla ptaków, a dla żyraf, które swoim długim językiem pobierają stamtąd jedzenie.
Te szczotki nie służą do zamiatania, a służą do tego, żeby żyrafy ocierały się o nie. I tak jak w naturze zazwyczaj żyrafy korzystają z drzew, żeby zrzucić sierść zbędną, tak tutaj właśnie te szczotki służą do tego, do tego samego celu i mają stworzone taką namiastkę natury w ten sposób.
Żyrafy poruszają się inochodem. Najpierw dwie prawe kończyny, następnie dwie lewe kończyny. Porozumiewają się ze sobą za pomocą infradźwięków, po to, aby zebry ich nie podsłuchiwały. Żyrafy potrafią zamknąć nozdrza w czasie burzy piaskowej oraz w obronie przed mrówkami. Może zastanawiacie się, gdzie żyrafy mają wodę? Znajduje się ona wysoko w tej skale. Żyrafy Rothschilda mają dwie pary różek, czyli osikonów, służą samcom do walki między samcami o samice. Przednie nogi są dłuższe od tylnych, co nadaje charakterystyczną sylwetkę. Co tam, maleństwo? Smacznego!
Te długonogie gwiazdy czekają na Was tutaj.
Może nie na czerwonym dywanie, a na zielonej trawie.
Do zobaczenia w zamojskim zoo.